Witajcie w kolejnym odcinku sezonu, sezonu drugiego Minecraft na modach, tak jakby. Ja jestem Pawlosek. Tak więc tutaj już mam prawie domek skończony. Ja bym teraz się zabrał za to, za to... Czekajcie, tylko sobie zmienię na surface. Eee, bo... Nie ma, na razie nie ma co robić, bo nie odkryłem za dużo, więc idę tam do tego creepera i do tego zombiaka. Gdzieś się tam było. I dlatego miałem też załączony minimapę, że przed, przed nagrywaniem tego odcinka mm, znalazłem cave'a, gdzie był dungeon, taki spawner po prostu. E, i miałem załączony cave, żeby szybciej go znaleźć. Dobra, to teraz gdzie to może być? Tam jest coś. Coś takiego dziwnego. Ale gdzieś to tu będzie. Mamy piramidę i creepera do zobaczenia, więc... Nie, tam jest tylko dziura. Dziwna dziura. Fuck, ściął mi. Coś tam będzie na pewno. Ale ja szukam tych... Da fuck, co to jest na górze? Tego jeszcze nie było. Aha, dobra. To jakieś spieprzone te. Ale i tak tam idę. Nieźle, bo znowu mi się generuje. Jest netherrack, więc już się boję. Nie, dobra, to, to sobie zostawię. Ja chcę iść do tego creepera. Tutaj jeszcze jakieś dziwne zejście. Dobra, to to się potem zostawi. Tam jest jakiś dupny budynek. Ale ja szukam creepera z zombiakiem, który się tuli. Oh fuck, Enderman. Edek. Edek z Gredek. Oh fuck. Tu jakieś, nie wiem, oazy się robią. Wszystko mi się tworzy jeszcze. Tutaj widać, że mapa jeszcze się generuje. Teraz pytanie. W którą stronę to było? Bo ja gdzieś szedłem na dół. I gdzieś na dole było. Się zobaczę, bo tu mi się jeszcze generuje. Tam są dwie owce. Może to było tu na wprost. Czekajcie, przerwa na omnom nom. Że tak powiem, rozerwałem chleb na części. Oh fuck.
No gdzie to może być? Kurczę. No, niezła Ibiza. Tu chyba byłem. Albo i nie. Czekajcie, bo ja znowu odkrywam nowe te. Tu gdzieś to na dole musi być. Ja przechodziłem przez wodę. Więc to gdzieś tu. Oj, oj, oj. Niedobrze. Tworzą się te wioski asasynów. Au. O, kunie, kunie. Dobra, i tu są wioski. Dobra, kuniki. To się potem oswoi. A więc... Dobra, tu coś jest. Tu jest jakaś piramida. To coś. I to jest budowane z sandstone'a, więc coś tam może być. Teraz tylko trzeba wiedzieć, jak tam wejść. Najwyżej się wpieprzę gdzieś. A jest jakieś wejście. Hmm? Hmm? Nie. Czekajcie, ja to zaraz rozpracuję. Dobra, tu jest... A tu jest to samo. No. Dobra. Niezłe mechanizmy. Ja już się przygotowałem tutaj pochodnie i takie rzeczy, takie duperele. Nie! No way. To już wiem, co tak strzelało. Ja muszę sobie pozaznaczyć, gdzie ja szedłem. Hmm. To się da w inny sposób zrobić. Biom, temperatur, cave. Tam jest coś i tam jest coś. Natomiast w którą stronę iść, to ja nie wiem. Tutaj jakieś przejścia. Oj. Coraz bliżej jestem. Trzeba też patrzeć pod nogi, żeby nie było. Tak, coraz bliżej jestem. Przyda się ta minimapa. Tu puste. O! Zbliżamy się.
Kurczę. Że tak powiem, za dużo pochodni tutaj daję. Muszę się lekko wrócić. Okej, mam dwie. Boję się, co tam będzie. Oh fuck. Tu jest woda, gdzieś plujka. Czekaj, ja tu nic nie widzę. Wy też na pewno. Ale dobra. Tu nic. Tu też nie. No i robię jakieś kółko. Zamiast tam dochodzić. Jezusie, ile tu jest tych zakrętów. O! Jestem tak już blisko. Czy ja idę w drugą stronę? Czekajcie, ja tu byłem. Tu jest wejście. Tu. Tu. No wiecie co? Ja tego nie ogarniam, nie? Jak się tu stracę, to będzie źle. Tu jest ślepy zaułek. Tu jeszcze gdzieś. Tu. No ej. No chyba zacznę się zaraz przekopywać. Tylko że nie mam diaksowego kilofa, no. Czekajcie, jak ja tu wracałem? Tu. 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 Fuck it. Nienawidzę czegoś takiego. Oj, jakieś zombiaczki. Tu. Boże, ja się coraz bardziej boję. Tu jeszcze nie byłem. Coraz bardziej to słyszę.
Boję się. Proszę, niech już będzie to zejście, niech będzie ten boss, ja go zabiję i tyle. Ja! Czy jestem pod nim? No chyba nie. Czekajcie, tu. Tu nic, tu jest ślepy zaułek. Tu gdzieś mnie strzelał. No ja tego tak nie ogarniam. O! Dobra. Tu byłem. O! Jest! Jest! W końcu coś! Dobra, są pochodnie, jest impreza. Znowu mnie to strzela. Trzeba oszczędzać trochę. O! O! Ty. Dobre. Czekajcie, nie, to ja to pierwsze tam idę rozkopać. dziesięć minut tutaj krążę. Dobra, jesteśmy tu. Tu coś będzie. Dobra, lekko wyżej. The fuck? Co to ma być? Tu ją... Co? Wielka mega skrzynia? Zombiaki? Nie ogarniam. Czemu to jest mega skrzynia, to po pierwsze i czemu to jest w tym, w labiryncie? Po drugie. No ale nic no. Kopiemy. Chyba ale specjalnie, żeby zombiaki się respiły w tym. W tym tunelu. Ale tu jest wyjście na powierzchnię, jasne. Jeszcze trochę rozkopię. Kurczę, chciałem do tego bossa dojść, no. Ten piasek jest tak wkurzający.
Okej. Trochę tego mudstone'a jest. Teraz którędy ja wracałem? Chyba tędy. Bo teraz to tu były trzy wejścia z tego. Tutaj chyba byłem. Tutaj jest coś zasypane. Okej, ja tu nie chcę iść. Tutaj byłem. Tu idę dalej. Trochę tych pochodni, mikstura odporności na ogień. No wow. Czemu to mnie strzela? Tutaj warto się patrzeć po tych... Ja! Ja pierniczę. Ta, jeszcze niech tu Enderman stoi, no. No chyba nie. I co? Będziecie tu tak stać i mnie nawiedzać, czy jak? Nie, no fuck it! Ja pierniczę. To ma być oznaka, że ja jestem coraz bliżej, czy jak? Czy po prostu sobie jaja ze mną robią? Ta, jeszcze Enderman, jeszcze tego brakuje. I znowu tu nic nie widzę. Tutaj są ślepe zaułki. Tutaj jeszcze się da iść, tutaj ślepy zaułek. Ja pierniczę. No weźcie, nie przesadzajcie. Ja tam chcę w końcu dojść. Przecież odcinek się dłuży, a to se, ze mnie sobie to jaja robi. Chociaż, że tu jeszcze byłem. Chociaż, że tu byłem. No nie! No chyba walnę. Dawać mi te pochodnie. Ja pierniczę. No i co? I teraz... O ile ja się wycofałem? Co za labirynt. Ja pierniczę. Nie! Ja to pieprzę. Ja idę pod dół i tam to będzie. Najwyżej to przekopię wszystko. Nie będę się tu męczył. Rozwalę to, co stworzyli. Trochę mi to zajmie. piętnaście minut, a ja dalej tutaj siedzę. No, jeszcze trochę, jeszcze musisz.
To tak z pół minuty, może dłużej. Czemu ja nie wziąłem diaksowego kilofu? Czy ja to rozwalę? Nie, dobra. Walić to. No i patrzcie, o ile ja się wróciłem. Tu byłem. Dawać mi to pochodnie. Nie, to nie. No przecież ja się wracam. I co? I piętnaście minut na marne idzie. No i tu byłem. Jasny gwint. I tu nic nie ma. Ja. Dobra, czekajcie, ja to zaraz zrobię. Żebym się nie musiał gubić. Lepszą taktyką, lepszą taktykę przyjmę. <coughs> Po prostu pójdę. Czekajcie, teraz tak. Czy tu coś jest? Tu są jakieś przejścia. Ślepy zaułek. To ja sobie wezmę dirta. I zacznę to zaznaczać. To, że ślepy zaułek. Więc tutaj nic nie ma. Teraz tu. Tutaj chyba idę do, dobrą drogę, tylko że trzeba tutaj uważać, gdzie tu iść. Tutaj nic nie ma. Tutaj też. Ja pierniczę, i znowu się wycofałem. Jakie to jest chore. No i w tą. Więc tutaj mamy dobrą drogę. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. I tu. Czekajcie, tu jest ślepy zaułek, więc to muruję. Idziemy do przodu. Tutaj jedno sobie postawię, żeby nie było.
Tu mnie chyba jeszcze nie było, albo już byłem już. Czekajcie, ja idę w dobrą drogę na pewno. Tu nie ma innych przejść. Jeśli tu już nie mam tak poświecane... Co? No, bierz myślałem, nie. Tego prawie nie widać. Dobra, i znowu ślepe zaułki. Murujemy. Idziemy dalej. I tu już byłem. Bo pochodnie są. Więc tutaj zmierzałem w dobrym kierunku. Nie wiem, dlaczego się potem wycofałem. Ej Boże, znowu to strzela. Czekajcie, i teraz tu. O. I to jest to właśnie. O! No. Opłacało się tu iść. To murujemy. To murujemy. W ogóle to wszystko. Idziemy do przodu. Mamy trzynaście pochodni znowu. I teraz coś tu jest. Eee, Okej. Tu byłem, tu byłem. Tu też i znowu rozwidlenie. Tu nie ma nic. Tam są... Boże, jak to jest długie. Tu się jakoś idzie, tu pochodnie. O. Skrzynia, byłem. A, ja pierniczę. Niech to mnie nie straszy. Boże, znowu dwie. Ja już to się cały trzęsę. Jeszcze mi tylko creepera brakuje. No i co, i tyle przyszedłem, żeby tutaj tylko dojść, ta? Ja się załamię. Czekajcie, tu jest coś dalej. Jesus Christ. I co? I cały odcinek jeszcze długi, bo jeszcze nie doszedłem nigdzie.
Czekajcie. Tam jest przejście. Coś tu sprawdzę. Pochodni mi brakło. Tu jest ślepy zaułek. Murujemy. Wezmę sobie tą pochodnię. Tu dam. Tutaj trzeba, z, nie wiem, z pięć staków pochodni. Gdzieś jest woda. A gdzieś jest woda, to powinno być to przy bossie. No i muszę iść tutaj. Proszę, proszę, niech to będzie dobra droga. Tutaj jakieś zombiaki. Patolenie. I co? I co? I wychuj... Dobra, nie będę przeklinał. No i co? Tutaj gdzieś jakieś przejścia. Masakra. O! Tu gdzieś go słychać. A jak go słychać, to tam trzeba gdzieś iść. Coraz bardziej. O, jest! W końcu! Tylko teraz jest mały problem. Czekajcie, jest miecz. Zeskakiwać albo nie zeskakiwać? O, to jest pytanie. Kurczę. Czekajcie, tam nic nie ma. A tu jest tylko creeper. Albo i nie. Eee, no to się zrobi tak. Bolt. Dawać mi tą rózgę. Fusro. Da. Co to w ogóle damage'u nie zadaje? No weź, taki kit mi sprzedać. No nic, no to co? Geronimo! Oh fuck. Oh fuck. Holy shit. Holy fuck. Zdychaj.
I co? Tu jest jakieś wyjście. Tu jest wyjście, tu jest wyjście. Rozwaliłem go. Hell yeah. Okej, tu się jakieś wyjście już robi, tworzy. E. Fajnie. Nie wiem, czy coś tu jest, bo mi się to... Dobra, tu nic nie było. Zrobiło mi się... O, jest skrzynia! Wow, trzynaście diamentów. Super. I cały ten durny odcinek trwał dwadzieścia pięć minut po to tylko, żeby zdobyć trzynaście diaksów i złote jabłko, no wiecie co. I co, i nic dalej tu nie ma. Ja pierniczę, dobra. Ale zawsze coś. Ja wam dziękuję za uwagę, nie będę już przedłużał tego odcinka, ten odcinek jest znacznie długi. Na razie.